Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chciałbym podziękować za możliwość wystąpienia przed Wysoką Izbą i za możliwość przedstawienia raportu prokuratora generalnego ze stosowania kontroli operacyjnej przez Policję oraz służby w Rzeczpospolitej Polskiej. Zgodnie z artykułem jedenastym ustęp jeden ustawy Prawo o prokuraturze prokurator generalny przedstawia Sejmowi i Senatowi jawną roczną informację o łącznej liczbie osób, wobec których został skierowany wniosek o zarządzenie kontroli i utrwalenie rozmów lub wniosek o zarządzenie kontroli operacyjnej ze wskazaniem liczby osób, co do których sąd zarządził kontrolę i utrwalanie rozmów lub kontrolę operacyjną, sąd odmówił zarządzenia kontroli, bądź też wniosek o kontrolę operacyjną nie uzyskał zgody prokuratora i obowiązek ten obejmuje także wyszczególnienie liczby osób w poszczególnych kategoriach, co do których o kontrolę operacyjną wnioskował właściwy organ. Odpowiednie sprawozdanie zostało przedstawione przeze mnie i wysłane na ręce marszałka Sejmu pana Szymona Hołowni, a także na ręce marszałka Senatu pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej w dniu piętnastego kwietnia bieżącego roku. Natomiast dzisiejsze sprawozdanie ma, myślę, że charakter szczególny, ponieważ uznałem, że w interesie publicznym jest nie tylko przedstawienie danych dotyczących stosowania kontroli operacyjnej, ale także statystyk dotyczących stosowania oprogramowania, które popularnie jest zwane Pegasus, czyli stosowanie kontroli operacyjnej w stosunku do urządzenia końcowego. Chciałbym podkreślić, że kontrola operacyjna jako forma pracy operacyjnej Policji oraz służb specjalnych państwa jest niezwykle wrażliwym środkiem działania, który nie tylko istotnie ingeruje w sferę życia prywatnego określonych osób, które stają się przedmiotem zainteresowania służb, ale także generuje ogromną wiedzę o ich życiu prywatnym i zawodowym i która może być później w różnorodny sposób dyskontowana. O ile bowiem w sytuacji nieuzyskania materiałów potwierdzających przestępczą działalność określonej osoby zgromadzone materiały ulegają zniszczeniu, to jednak konkretne informacje pozostają w pamięci i mogą być wykorzystywane w dalszych działaniach operacyjnych. Dlatego też kontrola operacyjna jest tak atrakcyjną formą działania służb, gdyż daje ogromne możliwości pozyskiwania wiedzy o osobie, która pozostaje w ich zainteresowaniu, niezależnie od faktycznego związku z popełnianiem przestępstw. A wszystko to realizowane jest poza wiedzą podmiotu zainteresowania, który w świetle obowiązujących przepisów nie musi być nawet zawiadamiany o podejmowanych wobec niego działaniach, nie musi być zawiadamiany także post factum. Co więcej, rozwój technologii skłania do tego, aby policja czy służby specjalne korzystały z różnych nowych udoskonaleń technologicznych, które pozwalają na kontrolę operacyjną. Przechodząc do przedstawienia statystyk, chciałbym poinformować, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wszystkie uprawnione organy skierowały łącznie pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt trzy wobec pięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu trzech osób wnioski o zarządzenie kontroli i utrwalanie rozmów lub wnioski o zarządzenie kontroli operacyjnej, przy czym sądy zarządziły kontrolę i utrwalanie rozmów lub kontrolę operacyjną w stosunku do pięciu tysięcy ośmiuset trzydziestu pięciu osób. Sądy odmówiły zarządzenia kontroli utrwalania rozmów lub kontroli operacyjnej wobec dwudziestu dwóch osób, a wnioski o kontrolę operacyjną nie uzyskały zgody prokuratora w stosunku do stu szesnastu osób.
Jeśli chodzi o, o poszczególne służby, to spośród dziewięćdziesięciu uprawnionych służb siedem kierowało odpowiednie wnioski. Wnioski nie były kierowane przez Inspektora Nadzoru Wewnętrznego, przez Służbę Ochrony Państwa oraz przez Inspekcję Wewnętrzną Służby Więziennej. Najwięcej wniosków skierowanych zostało przez Policję, pięć tysięcy dwieście trzydzieści trzy osoby, z czego sądy odmówiły zarządzenia kontroli operacyjnej wobec dwunastu osób, a zgoda, zgody prokuratura, prokurator nie wyraził zgody w stosunku do stu czterech osób. Później druga w kolejności jest Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, dwieście dwadzieścia osób, jedna odmowa sądu, dwie odmowy, jeśli chodzi o prokuratora. Centralne Biuro Antykorupcyjne sto czterdzieści pięć osób, sześć odmów prokuratora, Straż Graniczna sto czternaście osób, brak odmów, Żandarmeria Wojskowa siedemdziesiąt osiem osób, jedna odmowa prokuratora, Krajowa Administracja Skarbowa trzydzieści cztery osoby, dwie odmowy prokuratora i Służba Kontrwywiadu Wojskowego trzydzieści dwie osoby i w tym jedna, jedna odmowa. I w porównaniu do lat poprzednich można zaobserwować następujące tendencje. Nastąpił lekki spadek. W latach poprzednich to było trochę powyżej sześciu tysięcy osób, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym to było w okolicach siedmiu tysięcy osób. Natomiast myślę, że cechą charakterystyczną jest to, że utrzymuje się wysoki poziom zatwierdzania zgód przez sądy oraz prokuraturę i myślę, że jest to czynnik, który powinien budzić refleksję, o czym będę mówił w dalszej części wystąpienia. I też myślę, że warto pamiętać o tym, że stosowanie kontroli operacyjnej to jest najbardziej zaawansowana forma inwigilacji, natomiast problemem w Polsce oczywiście od lat jest także sprawdzanie billingów. Na ten temat są przedstawiane odrębne analizy, odrębne sprawozdania. Jeśli chodzi o sprawdzanie billingów, tutaj skala jest zupełnie nieporównywalna i też myślę, że warto się zastanowić, i to było przedmiotem refleksji różnych organizacji pozarządowych, orzecznictwa, że w przypadku billingów tak naprawdę istnieje tylko i wyłącznie obowiązek sprawozdawczy, który, który nie daje wystarczającej podstawy do tego, żeby zweryfikować, czy w każdej sytuacji to sprawdzanie billingów było potrzebne. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. dwudziestego pierwszego września dwa tysiące ósmego roku, dwa tysiące osiemnastego roku, jeszcze raz, dwudziestego pierwszego września dwa tysiące osiemnastego roku dziennikarz śledczy T V N dwadzieścia cztery Robert Zieliński poinformował o tym, że Centralne Biuro Antykorupcyjne posiada nowy system do inwigilacji. Wtedy właśnie pisał, że system ten został sfinansowany przez Fundusz Sprawiedliwości, a do akt, do dokumentów potwierdzających zakup dotarli inspektorzy Najwyższej Izby Kontroli. Wskazał także, że ze środków Funduszu Sprawiedliwości przekazano trzydzieści trzy miliony złotych na zakup tego, na zakup tego systemu do inwigilacji. Wtedy w zasadzie jeszcze nie wiadomo było, o jaki system chodzi, na czym to ma polegać. Późniejsze artykuły Roberta Zielińskiego, później także innych dziennikarzy zaczęły posługiwać się nazwą Pegasus. Natomiast myślę, że warto zauważyć, że od tego czasu minęło prawie sześć lat i w tym czasie obywatele Rzeczypospolitej pozyskali szereg dodatkowych informacji na temat funkcjonowania tego systemu, ponieważ w tak zwanym międzyczasie, w ciągu tych kilku lat, dowiedzieliśmy się, że system Pegasus to nie jest jakaś fałszywa informacja rozpowszechniana przez przez media czy organizacje pozarządowe, lecz istnienie tego systemu, posiadanie i używanie tego systemu przez służby specjalne zostało potwierdzone. Po drugie, dzięki pracy Citizen Lab Uniwersytetu w Toronto oraz dzięki Amnesty International poznaliśmy tożsamość osób, które podejrzewały, że ich telefony mogły być zainfekowane Pegasusem. Po trzecie, dzięki pracy Nadzwyczajnej Komisji do spraw wyjaśniania przypadków inwigilacji, Komisji Senackiej kierowanej przez pana wtedy senatora Marcina Bosackiego, dowiedzieliśmy się wiele na temat różnych technicznych aspektów funkcjonowania tego systemu. Mogliśmy także poznać zeznania świadków, w tym osób, które zostały dotknięte tym właśnie systemem inwigilacji. Wreszcie dzięki pracy specjalnej komisji w Parlamencie Europejskim mogliśmy zobaczyć, że problem stosowania tego oprogramowania dotyczy nie tylko Polski, lecz także innych państw. Natomiast myślę, że to, co się też udało Komisji, Komisji Specjalnej w Parlamencie Europejskim, Komisji PEGA, to pokazać też związek pomiędzy wykorzystywaniem tego systemu, a po prostu mechanizmami sprawowania władzy. I wreszcie obecnie dzięki pracom Komisji Śledczej w Sejmie Rzeczypospolitej, kierowanej przez panią posłankę Srokę, dzięki pracy członków komisji, bardzo dziękuję za państwa obecność, możemy na bieżąco poznawać dodatkowe aspekty funkcjonowania tego, tego systemu. I wreszcie obecnie dzięki współpracy pomiędzy Prokuraturą Krajową a poszczególnymi służbami specjalnymi i zwłaszcza dzięki dostępowi do archiwów prowadzonych postępowań przez poszczególne służby i przez prokuraturę możemy poznać skalę stosowanej inwigilacji za pomocą systemu Pegasus. Prokurator, prokurator generalny w trybie niejawnym na potrzeby śledztwa prowadzonego przez zespół śledczy do spraw Pegasusa, który został powołany w Prokuraturze Krajowej, pozyskał informację dotyczącą stosowania tego oprogramowania przez poszczególne służby specjalne. Minister koordynator do spraw służb specjalnych Tomasz Siemoniak pismem z dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyraził zgodę na przedstawienie łącznych zagregowanych danych statystycznych dotyczących stosowania Pegasusa, a, a ściśle kontroli operacyjnej stosowanej w trybie artykułu dziewiętnaście ustęp sześć punkt cztery ustawy o policji, czyli tego dostępu do urządzenia końcowego. Uważam, że przedstawienie tych danych Wysokiemu Sejmowi, także Senat, Wysokiemu Senatowi jest niezbędne ze względu na treść artykułu dwunastego ustawy Prawo o prokuraturze, gdyż są to informacje moim zdaniem istotne dla bezpieczeństwa państwa oraz dla jego prawidłowego funkcjonowania. I myślę, że to ta druga część, czyli że są to informacje dla prawidłowego funkcjonowania, jest w tym kontekście nawet ważniejsza. Z informacji, które zostały przekazane przez Centralne Biuro Antykorupcyjne, Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz przez Służbę Kontrwywiadu Wojskowego wynika, że te trzy służby w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego stosowały kontrolę operacyjną urządzenia końcowego łącznie wobec pięciuset siedemdziesięciu ośmiu osób, przy czym w dwa tysiące siedemnastym roku było to sześć osób, w dwa tysiące osiemnastym było to sto osób, w dwa tysiące dziewiętnastym sto czterdzieści osób, w dwa tysiące dwudziestym sto sześćdziesiąt jeden osób, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym sto sześćdziesiąt dwie osoby i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dziewięć osób.
I chciałbym kilkoma słowami skomentować te dane. Po pierwsze, Pegasus to jest środek kontroli operacyjnej, który niezwykle poważnie ingeruje w prywatność danej osoby, bo pozwala w zasadzie na przejęcie kontroli nad telefonem komórkowym, na wejście we wszystkie dane, które w tym telefonie są zgromadzone i dlatego siłą rzeczy stosowanie tego typu metody musi budzić poważne wątpliwości z punktu widzenia ochrony praw konstytucyjnych. Po drugie, Pegasus nie jest oprogramowaniem, nad którym pełną kontrolę, w tym nad przetwarzaniem danych, sprawuje państwo polskie, bo system ten działa nie na zasadzie takiej, że jest własnością państwa, tylko działa na zasadzie licencji, która jest udzielana przez firmę izraelską. I czyli w istotę funkcjonowania tego systemu wpisane jest to, że dane są te przekazywane poza granice Polski. Brak jest zatem bezpieczeństwa danych i tego, co się z tymi danymi dzieje, w jaki sposób one mogą być wykorzystywane, gromadzone, przetwarzane przez służby innych państw. I wreszcie myślę, że dotychczas ujawnione informacje, a zwłaszcza te, które są wynikiem działania komisji, zarówno Komisji Senackiej, jak i obecnej Komisji Śledczej, także które, dane, które potwierdzane są materiałami będącymi w posiadaniu prokuratury, potwierdzają, że systemem tym objęto szereg osób życia publicznego, a te publiczne zeznania tych osób są dla mnie jako obywatela Rzeczypospolitej, także jako prokuratora generalnego wstrząsające i przygnębiające. Jest dla mnie przykre, że nawet na tej sali przemawiam do osób, które były ofiarą tego systemu. Drodzy Państwo, Wysoki, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Marszałku, stosowanie Pegasusa doprowadziło do szeregu debat i dyskusji w naszym życiu publicznym. I myślę, że jednym z najważniejszych wniosków jest konieczność reformy służb specjalnych i wprowadzenia nadzoru nad służbami specjalnymi. Myślę, że doskonałym podsumowaniem tego, co należałoby zrobić, to możemy znaleźć już teraz w raporcie Komisji Senackiej, także w niedawnym raporcie z dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przygotowanym przez Najwyższą Izbę Kontroli. W raporcie Komisji Senackiej co do nadzoru nad służbami specjalnymi pojawiają się dwa zasadnicze wątki, że należałoby albo wzmocnić istniejące instytucje, takie jak Rzecznik Praw Obywatelskich czy Komisja do Spraw Służb Specjalnych, albo też należałoby stworzyć niezależny, niezależny organ nadzoru i myślę, że ta debata jest nam niezwykle potrzebna, jak ten nadzór nad służbami powinien wyglądać. Natomiast ja bym chciał zwrócić szczególną uwagę na konieczność dokonania reformy systemu nadzoru nad służbami ze strony sądów, ponieważ w raporcie N I K u z dwudziestego pierwszego marca, ten raport jest obszerny, on jest niejawny, natomiast jest jego część jawna, komunikat dostępny na stronie internetowej Najwyższej Izby Kontroli, do której, do której się odwołuję. Wskazane jest kilka takich zasad, które powinny być wprowadzone. Po pierwsze, sądy powinny otrzymywać wszystkie materiały dostępne na danym etapie postępowania celem rozpoznania wniosku o zastosowanie kontroli operacyjnej. Po drugie, sędziowie powinni mieć możliwość wystąpienia do niezależnego organu kontrolnego w przypadku wątpliwości co do stosowania w danym przypadku kontroli operacyjnej. Po trzecie, sądy powinny być zobowiązane zarówno do uzasadnienia decyzji pozytywnej, jak i decyzji negatywnej. Obecnie jedynie w przypadku decyzji negatywnej mają obowiązek przygotować uzasadnienie, co można powiedzieć na zasadzie takiej ekonomiki pracy codziennej powoduje, że najzwyczajniej w świecie sądy nie zawsze uzasadniają są, można powiedzieć, bardziej skłonne do wyrażania zgody. Myślę, że bardzo ważne jest, aby sądy stały, zostały zdecentralizowane, jeżeli chodzi o te sądy decydujące o wnioskach, żeby ta główna, ten główny ciężar pracy nie spoczywał na barkach Sądu Okręgowego w Warszawie, tylko na przykład było to uzależnione od siedziby danej delegatury. I wreszcie myślę, że warto wzmocnić dbałość, warto wzmocnić znajomość tej problematyki przez sędziów, którzy w tych sprawach orzekają. Tutaj sędziowie nie zawsze są do tej pracy przygotowani pod kątem znajomości metod i charakteru pracy operacyjnej ze strony służb czy, czy policji. I powyższe rekomendacje, które się powtarzają już od jakiegoś czasu, one się powtarzały w rekomendacjach i organizacji pozarządowych i w tym i były, i są jasno wykazane w, w tym raporcie N I K u, były także w raporcie Komisji Senackiej. One są aktualne nie tylko w kontekście Pegasusa, ale szerzej kontroli operacyjnej, bo zwracam uwagę, że ta liczba odmów jest bardzo niewielka i myślę, że tutaj to wzmocnienie sądów w zakresie nadzorowania policji i służb specjalnych jest niezbędne. W kontekście, czy panie marszałku mogę jeszcze tak trzy minuty?
Proszę bardzo, to jest sygnał, który automatycznie przypomina o tym, że czas mija, ale jeżeli pan minister chce, to jeszcze dwie, trzy minuty, myślę, jesteśmy w stanie poświęcić.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w kontekście Pegasusa pojawia się jednak dodatkowe pytanie, w jaki sposób należałoby zweryfikować działanie tego oprogramowania w stosunku do osób indywidualnych. Bo ktoś mógłby postawić tezę, no, że skoro była uzyskana zgoda sądu, to problem nie istnieje. I, i uważam, że to jest bardzo istotny problem, ponieważ może być tak, że różne sytuacje, które były weryfikowane przez sąd, polegały na, można powiedzieć, niewłaściwym ustawieniu relacji pomiędzy służbami specjalnymi i sądami. Sąd mógł być wprowadzony w błąd, mógł być niewłaściwie poinformowany przez służby specjalne. Przedstawione argumenty faktyczne i potencjalne zarzuty mogły nie znajdować pokrycia w rzeczywistości. Dlatego też w prokuraturze trwa obecnie przegląd wszystkich spraw, w których doszło do wykorzystania Pegasusa. Celem jest dokonanie weryfikacji, ile z osób objętych tym oprogramowaniem stało się ofiarami naruszeń ich prawa do prywatności oraz autonomii informacyjnej. I prokuratura przy dokonywaniu tej weryfikacji kierować się będzie następującymi kryteriami. Po pierwsze, czy jaka była wiarygodność informacji, która stanowiła podstawę wdrożenia kontroli operacyjnej? Czy rzeczywiście na etapie wnioskowania o zastosowanie kontroli operacyjnej służby dysponowały odpowiednimi faktami wskazującymi czy uprawdopodobniającymi możliwość popełnienia przestępstwa? Na przykład pytanie, czy w momencie, kiedy była wnioskowana ta kontrola, rzeczywiście służby dysponowały chociażby materiałami, że jest rzeczywiste podejrzenie popełnienia jakiegoś przestępstwa, czy też służyło to tylko takiemu swoistemu testowaniu, trałowaniu na zasadzie coś może znajdziemy u danego, u danego obywatela, który jest poddany tej właśnie formie inwigilacji. Po drugie, Należałoby weryfikować to pod kątem proporcjonalności kontroli operacyjnej. Czy środek był wykorzystywany w taki sposób, aby minimalizować ingerencję w prawo do prywatności. Na przykład pod pretekstem wykazania poważnego przestępstwa szuka się jakiejkolwiek informacji na temat tej osoby kompletnie niezwiązanej z przedstawionym zarzutem. Albo być może inny przykład, że stosowany jest ten środek w kontekście jakiejś próby udowodnienia jakichś drobnych przestępstw, które mogą być wykazane zwyczajnymi środkami dowodowymi bez sięgania po tego typu oprogramowanie. Czyli przykładowo ktoś jest podejrzany o fałszowanie dokumentów, to raczej jest nam w takiej sytuacji potrzebny biegły, a nie to, żeby taką osobę sprawdzać Pegasusem. I wreszcie trzecia rzecz, adekwatność kontroli operacyjnej. Czy kontrola operacyjna była adekwatna w świetle dostępności innych środków sprawdzających. Na przykład być może odpowiednią wiedzę można było uzyskać za pomocą sprawdzania billingów, zwyczajnej obserwacji figuranta. Natomiast to nie nastąpiło, natomiast od razu służby sięgnęły po, po weryfikację i sprawdzanie urządzenia końcowego. W największym skrócie to, co jest celem pracy prokuratury na tym etapie, to jest to, aby wychwycić ewidentne przypadki nadużywania systemu oraz instrumentalizacji systemu dla osiągania innych celów. Zespół śledczy na bieżąco będzie przekazywał ustalenia opinii publicznej, na tyle oczywiście, na ile nie będzie to naruszało dobra śledztwa. Współpracował z komisją śledczą, a także prowadził całe postępowanie w celu dokonania kompleksowej analizy problemu. Zespół śledczy będzie analizował, co stało się także z materiałami pozyskanymi w wyniku kontroli operacyjnej, czy zostały one zniszczone, czy były komukolwiek przekazywane, czy zdobyte materiały mogły doprowadzić do działań prawnokarnych, czy też być może miały być wykorzystywane do innych celów. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, uważam, że sprawa nadużywania kontroli operacyjnej, zwłaszcza Pegasusa, oraz ma fundamentalne znaczenie dla opinii publicznej. W dobie nowoczesnych technologii rodzi się pokusa, aby sięgać po łatwe rozwiązania w pracy operacyjnej. Jak wskazują dotychczasowe doświadczenia, jest to także poważne ryzyko polityczne, które ma wpływ na system rządów i na sposób sprawowania władzy. W interesie nas wszystkich jest to, aby sprawa została kompleksowo wyjaśniona, abyśmy wyciągnęli z niej wnioski, aby osoby poszkodowane miały prawo do rekompensaty, aby, aby winni zostali ukarani. Bo taka historia jak inwigilacja za pomocą Pegasusa jako metoda sprawowania władzy nie może się powtórzyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.